Inwestowanie z głową to nie magia, tylko kilka prostych zasad stosowanych konsekwentnie przez długie lata. Można je streścić w filozofii, którą od lat powtarza Warren Buffett: rozumiej, w co inwestujesz, skup się na wartości, chroń kapitał i pozwól procentowi składanemu pracować za ciebie. O co chodzi w inwestowaniu z głową? Wyobraź sobie, że inwestowanie to nie jest kasyno, tylko proces kupowania kawałków prawdziwych biznesów i aktywów, które mają dla ciebie pracować. Twoim celem nie jest trafić strzał życia, ale zbudować majątek krok po kroku z minimalną liczbą dużych błędów. W tym nagraniu przeprowadzę cię przez krótkie szkolenie. Jak świadomy inwestor powinien podejść do inwestowania bezpiecznie, od czego zacząć i jakich zasad się trzymać, gdy rynek kusi emocjami. Fundament to nastawienie i czas. Pierwsza myśl, którą powtarza Buffett, twój ulubiony horyzont inwestycyjny powinien brzmieć na zawsze. Chodzi o to, by przestać patrzeć na inwestowanie jak na szybki sprint, a zacząć myśleć jak właściciel biznesu, który chce, by jego firma rosła latami. Bezpieczne inwestowanie zaczyna się w głowie. Akceptujesz, że ceny będą się wahać, ale to nie znaczy, że od razu musisz reagować. Rozumiesz, że bogactwo buduje się w lata, a traci w dni, dlatego twoja strategia ma być odporna na krótkoterminowy hałas rynku. Zamiast pytać, ile zarobię do końca miesiąca, zacznij pytać, co mogę zrobić, żeby mój portfel był silniejszy za pięć, dziesięć, dwadzieścia lat. Krok pierwszy. Inwestuj w siebie. Zanim zainwestujesz pierwszy większy kapitał, zainwestuj w największe aktywo, jakie posiadasz, w siebie. Buffett wielokrotnie podkreślał, że najlepszą inwestycją jest rozwijanie własnej wiedzy i umiejętności. Co to znaczy w praktyce? Zanim kupisz akcje czy krypto za pięć zero złotych, wydaj kilkaset złotych i kilka tygodni na książki, kursy i analizę rynku. Naucz się podstaw rachunkowości, jak czytać raporty, czym jest bilans, przepływy pieniężne, zysk netto. Poznaj podstawy psychologii inwestowania. Dowiedz się, jak działają strach, chciwość, FOMO i dlaczego większość ludzi kupuje na górce, a sprzedaje na dołku. To moment, w którym wielu się wywraca, chcą szybko wejść na głęboką wodę bez nauczenia się pływać. Cztery krąg kompetencji. Inwestuj tylko w to, co rozumiesz. Buffett powtarza, nigdy nie inwestuj w biznes, którego nie rozumiesz. To jest twoja pierwsza tarcza bezpieczeństwa. Wybierasz branżę i aktywa, które umiesz w prostych słowach wytłumaczyć. Jeśli nie potrafisz jasno powiedzieć, skąd dana spółka bierze zyski albo dlaczego dane krypto ma mieć wartość, odpuszczasz. Nie musisz znać się na wszystkim. Wystarczy, że dobrze rozumiesz kilka obszarów i w nich szukasz okazji. To podejście ochroni cię przed modami, których nie potrafisz realnie ocenić. Plan finansowy przed yy, Pierwszą inwestycją. Zanim kupisz pierwszą akcję czy pierwsze B T C, zrób porządek w swoich finansach. Bez tego inwestowanie będzie tylko udawaniem powagi. Zdrowe podejście z głową. Najpierw fundusz bezpieczeństwa, kilka miesięcy kosztów życia odłożone w prostych, płynnych instrumentach, spłać najdroższe długi konsumenckie. Nie ma sensu liczyć na dziesięć procent rocznie na rynku, gdy płacisz dwadzieścia procent od zadłużenia. Ustal, jaki procent dochodu co miesiąc przeznaczasz na inwestowanie i traktuj to jak stały koszt, tak jak czynsz czy prąd. Dopiero na takim fundamencie buduje się portfel inwestycyjny, który nie rozsypie się przy pierwszym kryzysie. Zasada ochrony kapitału: nie trać pieniędzy. Buffett ma prostą zasadę. Zasada numer jeden: nigdy nie trać pieniędzy. Zasada numer dwa: nigdy nie zapominaj o zasadzie numer jeden. Oczywiście nie da się całkowicie uniknąć wahań i strat, ale chodzi o nastawienie. Nie rzucasz się w coś, gdzie szansa na katastrofę jest wysoka. Jak chronić kapitał w praktyce? Nie wkładaj dużej części majątku w jedną bardzo ryzykowną pozycję. Unikaj lewara i pożyczania pieniędzy na inwestowanie. Dług plus zmienność to mieszanka wybuchowa. Zostaw spekulacje na margines, a nie w centrum portfela. Podstawą mają być aktywa, które mają fundamenty i sensowną wycenę. Twoim celem jest przetrwać każdy cykl rynkowy, a nie wygrać jeden spektakularny zakład. siedem. Cena i wartość. Serce inwestowania z głową. Buffett słynie ze zdania: cena to to, co płacisz, wartość to to, co otrzymujesz. Rynek codziennie krzyczy ci w twarz różnymi cenami, ale twoim zadaniem nie jest reagować na każdy krzyk, tylko ocenić, czy to, co kupujesz, jest warte więcej niż obecna cena. Świadomy inwestor uczy się szacować wartość wewnętrzną biznesu, opartej na zyskach, przepływach pieniężnych, jakości zarządu, przewadze konkurencyjnej. Nie kupuje tylko dlatego, że wszyscy kupują, ani nie sprzedaje tylko dlatego, że cena spadła, jeśli fundamenty się nie zmieniły. Różnica między ceną a wartością to margines bezpieczeństwa, a im większy, tym spokojniej możesz spać. osiem. Długoterminowość i siła procentu składanego. Buffett zbudował ogromną część swojego majątku dzięki jednej nudnej, ale potężnej rzeczy – procentowi składanemu. Gdy zyski są reinwestowane przez lata, liczby zaczynają rosnąć w sposób wykładniczy, a nie liniowy. Inwestowanie z głową oznacza: trzymasz dobre aktywa latami, zamiast co chwilę skakać między kolejnymi okazjami. Pozwalasz dywidendom, odsetkom i wzrostom wartości pracować dla ciebie, zamiast zjadać je w krótkoterminowym tradingu. W praktyce największym wyzwaniem nie jest znalezienie idealnej spółki, tylko wytrzymanie z nią wystarczająco długo, mimo korekt i spadków. dziewięć. Emocje, FOMO i tłum. Rynek w krótkim terminie jest maszyną do głosowania, w długim – wagą. To kolejne kluczowe zdanie Buffetta.
W krótkim terminie ceny głosują nad emocjami tłumu, w długim ważona jest realna wartość biznesu. Świadomy inwestor akceptuje, że będzie się czuł dziwnie, gdy nie będzie robił tego, co wszyscy. Gdy inni euforycznie kupują, on zachowuje ostrożność, a gdy inni są przerażeni, potrafi spokojnie analizować okazję. Rozumie, że FOMO to nie sygnał do zakupu, tylko ostrzeżenie, że emocje przejmują kontrolę. Buffett mówi wprost: bądź bojaźliwy, gdy inni są chciwi, i chciwy, gdy inni się boją. Ta zasada brzmi prosto, ale wymaga charakteru. dziesięć. Proste rozwiązania dla zwykłego inwestora. Buffett wielokrotnie mówił, że przeciętny inwestor wcale nie musi wybierać pojedynczych spółek. Dla wielu osób bezpieczniejszym i rozsądniejszym rozwiązaniem są tanie, szerokie fundusze indeksowe. Jeżeli nie chcesz spędzać godzin na analizie, możesz regularnie kupować fundusz odwzorowujący szeroki indeks, na przykład duże spółki z różnych sektorów. Kluczem jest tu konsekwencja, niskie koszty i długi horyzont, a nie perfekcyjne wyczucie momentu wejścia. Buffett w listach do akcjonariuszy pisał wprost, że większość ludzi lepiej wyjdzie na prostym, tanim indeksie niż na próbie pobicia rynku bez wiedzy i czasu. jedenaście. Dywersyfikacja z rozsądkiem. Dywersyfikacja to kolejne narzędzie bezpieczeństwa, choć Buffett zwraca uwagę, że nadmierna dywersyfikacja bywa ochroną przed niewiedzą. Chodzi o to, by nie stawiać wszystkiego na jedną kartę, ale też nie mieć sto pozycji, których nie jesteś w stanie śledzić. Przykładowe podejście z głową: kilka, kilkanaście przemyślanych pozycji, które naprawdę rozumiesz. Podział między różne klasy aktywów. Akcje, część bezpieczniejsza, ewentualnie krypto, ale proporcjonalnie do twojej tolerancji ryzyka. Dywersyfikacja ma sprawić, że nawet jeśli pomylisz się w jednej czy dwóch decyzjach, twój portfel to wytrzyma. dwanaście. Naucz się mówić nie wiem i nie teraz. Buffett sam przyznaje, że są sektory, których nie rozumie wystarczająco dobrze i po prostu w nie nie inwestuje. To lekcja pokory, której brakuje wielu osobom na rynku. Inwestowanie z głową oznacza, umiesz odmówić super okazji, której nie rozumiesz. Nie wchodzisz w coś tylko dlatego, że jest głośno i modnie. Masz odwagę trzymać gotówkę, gdy nic nie spełnia twoich kryteriów, zamiast na siłę musieć coś kupić. Czasem najlepszą decyzją inwestycyjną jest brak decyzji, do momentu, aż pojawi się coś naprawdę sensownego. trzynaście. Twoje pierwsze kroki. Prosty plan działania. Jeśli chcesz zacząć inwestować z głową, możesz zastosować taki schemat. Zadbaj o finanse osobiste, fundusz bezpieczeństwa, ogarnięte długi, stała kwota na inwestowanie. Przez kilka tygodni lub miesięcy ucz się, Książki, materiały edukacyjne, analizy spółek i funduszy. Zdefiniuj swój krąg kompetencji, wypisz branże i aktywa, które naprawdę rozumiesz. Wybierz prostą strategię, na przykład regularne inwestowanie w szeroki indeks plus kilka wybranych spółek czy projektów, które spełniają kryteria wartości. Ustal zasady zarządzania ryzykiem. Maksymalny procent w jednej pozycji, brak lewara, brak decyzji podejmowanych pod wpływem emocji. Trzymaj się planu, dopuszczając powolne korekty, ale nie ciągłe zmiany kierunku. To nie jest plan na tydzień, tylko na lata, ale właśnie w tym tkwi jego siła. czternaście. Zakończenie, co powiedziałby Buffett? Gdyby Warren Buffett miał zostawić ci kilka zdań na koniec, brzmiałyby prawdopodobnie tak. Nie musisz być geniuszem, żeby inwestować z sukcesem. Potrzebujesz dyscypliny, cierpliwości i trzymania się kilku prostych zasad. Traktuj akcje i inne aktywa jak części prawdziwych biznesów, a nie jak liczby na ekranie. Koncentruj się na wartości, nie na hałasie rynku i pozwól czasowi zrobić swoje. Inwestowanie z głową to nie jest droga bez emocji, ale droga, na której to ty decydujesz, a nie strach czy chciwość. Jeśli zaczniesz od małych kroków, z solidnym planem i gotowością do nauki, z czasem rynek przestanie być dla ciebie loterią, a stanie się narzędziem budowania twojej wolności finansowej.